Wiele rejonów świata, w tym pustynię, na której się właśnie znajduję w Emiratach Arabskich, trzeba sprzątać. Użytkujemy naszą planetę, nasze środowisko, nasze góry w taki sposób, że niestety zostają po nas niemiłe ślady. I nie wszyscy gotowi są posprzątać po sobie. Dlatego z tym większym zapałem zaangażowałem się i z tym większym zapałem zapraszam Was do zaangażowania w akcję Czyste Tatry. Nasze niewielkie przecież obszarowo góry w prawie czterdziestomilionowym kraju są niestety bardzo zanieczyszczane. Setki tysięcy ludzi, którzy i w zimie, i w lecie odwiedzają Tatry, zostawiają po sobie niestety sporo e, śmieci też. I dlatego bez żadnych wątpliwości e, zaangażowałem się w tę akcję i chciałbym poprosić, żebyście zaangażowali się również w nią i wy. Pustynia w Emiratach Arabskich, choć bezkresna, bo ma tysiące kilometrów, jednak jest wciąż zanieczyszczana. I nie tylko takie rajdy jak ten, w którym zaraz będę brał udział, ale przede wszystkim jeźdźcy tacy niezorganizowani zostawiają niestety na niej śmieci. Dzisiaj, kiedy zaczynamy nowy sezon Pucharu Świata, chciałbym wprawdzie być obecny właśnie w Tatrach, ale przesyłam tą drogą dla Was podziękowania za zaangażowanie i zaproszenie do tego, żebyście w akcji Czyste Tatry wzięli udział. Rafał Sonik z pustyni niedaleko Dubaju w Emiratach Arabskich.